Hej, siemacie ludziska, tu TheAsgMarine. Chciałbym was powitać w specjalnym wideo, w którym chciałbym wam podziękować, że osiągnęliśmy taki malutki kamień milowy, jak to tak nazwę, że jest nas już, jest was jest 100. Ja mam 100 widzów. Poradniki mam nadzieję, że wam się przydają. Chciałem was poinformować także, że powstaną niedługo tak zwane let's playe, koopy różnego rodzaju, walkthrough czy tam playthrough, w których będę przechodzić przez gry bez komentarza lub z, zależy od tego, jak mi czas pozwoli, lub odgłosy w tle. Tak to nazwę. Więc jeszcze raz dziękuję wam, że zostajecie ze mną, nie chcecie odchodzić. Mam nadzieję, że wkrótce jakoś przyspieszę to. Będę mógł wrzucać więcej wideo, ale to na razie niestety nie jest wykonywalne, chociaż będę się starał jak najwięcej nagrań wrzucać. Ups, wyżałem lampę. Więc jeszcze raz bardzo wam dziękuję, że zostajecie, czekacie na kolejne wideo z cierpliwością, bo jak wiecie, ja bardzo powoli je wrzucam. I może namówię kilka osób, to zaczniemy w koopach nagrywać, będzie zabawniej, bo zaczniemy nagrywać także tak zwane funny moments, więc wiecie, mam nadzieję, że zostaniecie, będziecie czekać i nie wiem co jeszcze. Życzę wam miłej zabawy przy moich filmach lub tego, że czegoś się nauczycie na przykład z poradników z Paydaya lub z innych gier, jeżeli jakieś będę tworzył, więc następny kamień milowy to 500 widzów, więc długo trochę taki film nie powstanie, więc ciągle powtarzam więc. Dziękuję wam jeszcze raz i mam nadzieję, że nie zniechęcicie się i zobaczymy się już wkrótce. Na razie. Pa, pa.